Cześć, Artur Kiełbasiński, krótko o zielonym. Można by zażartować, cieszmy się farmami wiatrowymi, bo tak szybko odchodzą. W ciągu kilku tygodni informacje z Niemiec, zamknięta Alpha Ventus, duża farma wiatrowa na morzu, a teraz w Norwegii zamknięto farmę wiatrową lądową, która nazywała się Faken. Czy to znaczy, że mamy zmierzch energetyki wiatrowej? Nie. Te dwa przypadki pokazują coś zupełnie innego. Były to już dość leciwe, kilkunastoletnie instalacje, które były po prostu słabo wydajne, mało wydajne. One produkowały znacznie mniej energii niż najnowsze technologie w offshore i onshore. I tu jest pytanie, jakie wnioski powinniśmy z tego wyciągać dla polskich inwestycji, zarówno tych morskich, jak i lądowych. Po prostu musimy korzystać z najnowszych technologii, budować większe wiatraki i patrzeć, jak rozwija się rynek, po to, żeby za 10 lat przedwcześnie nie zamykać projektów, które właśnie budujemy. I o tym trzeba pamiętać. Artur Kiełbasiński, krótko o zielonym.